Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Alicja Mazurowska i jestem dyrektorem Centrum Języków Obcych Lingua Center w Koluszkach. Nasze szkoły znajdują się przy ulicy Przejazd 7b oraz w Galerii Arkadian przy ulicy Reja 3. Uczymy języków angielskiego, niemieckiego, włoskiego, hiszpańskiego, francuskiego oraz rosyjskiego. Z nami współpracują native speakerzy. To dzięki nim nasi kursanci mogą poczuć żywy świat języków obcych. A dla dzieci stworzyliśmy autorski projekt Cinemaland. W ramach tego projektu dzieci nagrywają krótkie filmy anglojęzyczne. Istniejemy również na Facebooku oraz na YouTube. Zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową www.linguacenter.pl. Jeżeli chcecie Państwo uzyskać wszelakie informacje na temat naszego centrum, zapraszamy do szkół przy ulicy Reja 3 oraz przy ulicy Przejazd 7b. Bardzo dziękuję, zapraszam. Do zobaczenia.